Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Tak jak wspominałem, najciekawszy temat w ciągu ostatnich 5 sesji to cyfrowy Polsat. Ja również na ostatnim szkoleniu bezpośrednio z kontraktów terminowych analizowałem tam sytuację cyfrowego Polsatu i przedstawiałem taki układ możliwości zakończenia tego trendu wzrostowego bądź tej alternatywnego rysowania linii. Generalnie konkludując, akcentowałem to, iż do końca sytuacja nie wyjaśniła się i wcale nie można wykluczać dalszych wzrostów i nie ma sensu otwierać jakichś pozycji na spadki. W tej sytuacji potwierdziła się ta druga opcja, iż nie ma sensu na razie wychodzić z pozycji i handlować na spadki na cyfrowym Polsacie. Dwie ostatnie sesje przyniosły bardzo ładne wzrosty. Jak dotąd sytuacja techniczna wyraźnie polepszyła się po tym w ciągu ostatnich 2 dni i nie doszło do przebicia tej czerwonej linii oznaczonej tą niebieską strzałką, co sugeruje, że przestrzeń do wzrostów na cyfrowym Polsacie wciąż jest gdzieś przynajmniej do tych okolic. Tak więc 16% wzrost, zysk na cyfrowym Polsacie, który był omawiany, moment wejścia był szeroko omawiany tutaj na spotkaniu mniej więcej 2 miesiące temu. Cały czas zalecam trzymać ten składnik naszego portfela skłaberowego, budowanego tylko i wyłącznie na tych spotkaniach. Ja będę akcentował, kiedy pozbędę się ze swojego portfela cyfrowego Polsatu i pokażę go również na samym portfelu Squabera. Przeanalizujmy w takim razie takie dwa najciekawsze tematy z ostatniego czasu z tych średnich spółek. Sanok. Sanok, tak jak wspominałem, bardzo ładnie już zaczynał wyglądać. W zasadzie o Sanoku jako spółce takiej proemerytalnej, długoterminowej, kilkukwartalnej mówimy na naszych spotkaniach od dawna. W zasadzie to są okresy września, października, kiedy wspominałem, że w długim terminie wszystkie ceny na Sanoku poniżej 50 zł są bardzo atrakcyjne. I już dzisiaj to owocuje, ponieważ od tej kwoty około 50 zł ten zysk wynosi no, około 20, może więcej procent. Oczywiście na Sanoku to nie jest wszystko te 20%, który jak dotąd jest, czy też był do zarobienia. W najbliższym czasie bardzo możliwa jest korekta, ponieważ tutaj w takim czystym układzie wygląda to trochę tak jak PKO SA, czyli ciągły wzrost do góry. Korekta może nastąpić nawet do poziomów około 50 2 złotych. I to będzie kolejny dobry moment, żeby dobrać Sanok. Jeden użytkownik napisał, że są problemy z dźwiękiem. Podejrzewam, że są to jednostkowe problemy. Takie rzeczy się często tutaj zdarzają, ponieważ czasami się przywiesi komuś bezpośrednio panel albo jakieś problemy z internetem. Tak więc radzę przetestować sobie sprawę z przyciskiem dźwięku w lewym górnym rogu albo po prostu zresetować platformę. To też często pomaga użytkownikom, którzy faktycznie mają jakieś problemy z jakością bądź bezpośrednio z dźwiękiem. Mam dużo informacji, że dźwięk jest ok, tak więc kontynuujmy temat. Tak więc Sanok to nie jest spółka, która charakteryzuje się takimi niesamowitymi stopami zwrotu z miesiąca na miesiąc. Niemniej jednak jest to stabilny, dobry walor do portfela, który cały czas jest jeszcze w cenach, których warto zainteresować się tymi akcjami. I kolejnym tematem jest Grajewo, które też jeszcze nie zrealizowało całego scenariusza, który był dla niego rysowany od końca zeszłego roku, tutaj na analizach, ponieważ po raz pierwszy tak szerzej był omawiany w tych okolicach, później jakoś na samym początku roku, czyli to będzie ten okres bezpośrednio. Tutaj była sytuacja bezpośrednio z emisją, z planami Grajewa, z powiększeniem mocy produkcyjnych, gdyż jest to jeden z największych w Europie producentów płyt dla przemysłu meblarskiego. W związku z tym, z racji tego, że spółka jest również liderem, planuje rozwój i w związku z emisją, która bardzo obniżyła wycenę kursu, Grajewo znalazło się w bardzo dobrych cenach, takich również średnioterminowych i w dłuższej perspektywie. Dlatego cały czas ten wzrost na Grajewie nie wyczerpały całego potencjału tego ruchu i oczywista będzie teraz korekta, która pewnie pojawi się wraz z tym, jak nastąpi korekta na pozostałych indeksach polskiej giełdy i dalszy ruch już w kolejnej perspektywie roku do września to będą perspektywy 34 zł. Oczywiście jeżeli jakieś kluczowe ryzyka z gospodarek się nie pojawią, myślę, że po raz kolejny ryzyka w gospodarkach światowych i europejskich w kontekście średnioterminowego inwestowania na giełdzie, na przykład pod portfel emerytalny, omówimy sobie na spotkaniu 11 kwietnia, tak więc to będzie taka co dwumiesięczna analiza ryzyk systemowych z giełd i w ogóle z sektora finansowego, tak by nie zaskoczył nikogo taki kryzys, jak miał miejsce przy okazji Grecji czy 2008 roku, kiedy wiele osób straciło wiele pieniędzy, nie tylko na polskiej giełdzie. Przedsiębiorcy przede wszystkim postulują Postulują sytuację, w której mamy duże problemy biurokratyczne i radykalne zmiany prawa w Polsce niemalże z dnia na dzień. Historii takich jest dość wiele i dwoma najciekawszymi tematami ostatnich lat, odnośnie których mamy już jakieś konkretne dane i przedstawienie, jak wyglądało to w dłuższej historii, mamy sytuację z podwyższeniem akcyzy na alkohol, która spowodowała radykalne spożycie, no, generalne podwyżki cen alkoholu. Co za tym poszło, radykalny spadek sprzedaży wódki. Tam były przede wszystkim bardzo dziwne rzeczy, ponieważ po ogłoszeniu podwyższenia akcyzy na początek sprzedaż wódki rosła, ponieważ wszyscy się zatowarowywali w sklepach. Potem był radykalny, radykalny spadek, a potem ruch do góry i powrót do konstansów produkcji, ale na dużo niższych poziomach. Dopiero w tym roku rynek wódki, spirytusów w zasadzie może przewyższyć ten poziom, który był przed podwyżką akcyzy. Ale dzisiaj nie o wódce będziemy mówić, czy o napojach spirytusowych, ale przede wszystkim będziemy mówić o lekach, a w zasadzie o dystrybucji leków. Ponieważ tu mamy bardzo podobną i bardzo analogiczną sytuację, ponieważ z takiego dość zdywersyfikowanego rynku dystrybucji leków, po wprowadzeniu ustawy, która obniżyła urzędowo marżę na sprzedaż leków, zakazała promocji różnego typu leków i generalnie tworzenia nawet reklam dla aptek, były też pewne próby ukrócenia sytuacji z książeczkami na promocję na leki, czy też zbierania punktów. Spowodowało to przede wszystkim radykalny spadek marż, zyskowności tego biznesu i generalne kłopoty w całości branży. Spowodowało to przede wszystkim to, iż z branży, w której było wiele podmiotów, zaczęły powoli znikać zagraniczne spółki, które nie potrafiły sobie poradzić z niższymi marżami, nie potrafiły sobie poradzić z logistyką rozwożenia leków do aptek i z czasem zaczęły znikać. I coś, co dzisiaj jest w programie gospodarczym partii rządzącej i o czym ta partia w zasadzie od dłuższego czasu marzy, żeby wiele z firm zdominowało polski rynek, to udało się jak dotąd tylko poprzedniemu rządowi właśnie za pomocą tej ustawy, ponieważ w wyniku jej zniknęli zagraniczni w zasadzie dystrybutorzy z rynku aptecznego i dystrybucji do aptek oraz do szpitali i pozostałe trzy firmy, które w tej chwili mają powyżej 70% rynku. Rynek już doszedł i okrzepł po tej reformie i mamy dość dojrzałą, ponieważ skonsolidowaną branżę, a takich branż w Polsce nie mamy wiele. Tutaj sytuacja, jakby spojrzeć na mapę, wygląda nawet bardziej dojrzale niż na rynku stacji benzynowych, gdzie ten rynek już jest bardzo dojrzały, marże są dość wyśrubowane i wiele różnych schematów na rynku paliwowym przerabialiśmy. Wydaje się, że rynek właśnie ten farmaceutyczny i sprzedaży detalicznej i hurtowej bardzo dojrzał nam i jest jednym z bardziej dojrzałych branż.
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.